No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiejszy filmik zaczynam od bananowca Musa Papua, który ma prześliczne wzory na liściach. Naprawdę to jest jeden według mnie z najładniejszych bananowców, którego warto mieć w swojej kolekcji. Ale dzisiaj nie o tym rarytasiku. O, zobaczcie, jak on ma teksturę na tych liściach. Normalnie jest ogień. Ale nie o nim, nie o nim. Idziemy, słuchajcie, do banana. Banana tureckiego, nazwanego u mnie Musa Turek. To jest Turek 1, bo mam dwa różne z Turcji banany. I słuchajcie, to jest banan, który rośnie u mnie trzeci rok. To jest jego drugi rok w szklarni. I jeden rok rósł w doniczce i był zimowany w doniczce. I słuchajcie, chciałem zrobić taki mały konkursik, bo zauważyłem dzisiaj taką oto sytuację. Dziwnie wyrasta liść, jakby w liściu, nie? I słuchajcie, i tak sobie postanowiłem zrobić konkursik. Oczywiście konkurs jest dla osób wszystkich, którzy subskrybują mój kanał na YouTube. Także, żeby wziąć udział i potencjalnie wygrać, trzeba być subskrybentem kanału. Więc pytanie jest następujące. Tak dziwnie tutaj to rośnie. Czy ten banan postanowił zakwitnąć i wydać owoce tutaj u mnie? Jeżeli uważacie, że tak, to w komentarzu pod filmem napiszcie tak. Jeżeli to jest po prostu jakieś wynaturzenie i on sobie szybko tutaj rośnie, bo było gorąco i tutaj jest duża wilgotność i po prostu to jest taki dziwny liść w liściu, napiszcie nie pod filmikiem w komentarzu i z tych komentarzy rozlosujemy za tydzień nagrodę, ale rozlosujemy ją dopiero, jak zobaczymy, co tutaj się stanie. Jeżeli wypuści kwiat, to oczywiście będziemy losować z pozytywnych komentarzy tak. Jeżeli nie, wypuści tutaj kolejny liścior, no to będziemy losować zwycięzcę konkursu z odpowiedzi nie. Także tak wygląda oto ten turecki banan jadalny. A już Wam pokazuję, co będzie nagrodą w konkursie. Nagrodą w konkursie będzie jego babyk, którego oddzielę. Oczywiście sprawdzę wcześniej, czy ma korzenie. Tu jest jeden, tu jest drugi.
Także mam nadzieję, że któryś z nich będzie miał korzonki i on pojedzie oczywiście na mój koszt do osoby, która zostanie wylosowana w konkursie. Także pamiętajcie, że trzeba być subskrybentem kanału, no i udzielić prawidłowej odpowiedzi i zostać wylosowanym. Wylosowanym. Mam nadzieję, że uda mi się skorzystać ze strony automatycznej takiej do losowania. Ostatnio już były jakieś atrakcje, że chcieli, żeby za to płacić, ale no jeżeli znajdę jakąś darmową, to oczywiście zrobimy to przy użyciu strony. Jak nie, no to będziemy się bawili inaczej. W każdym bądź razie taki mały konkursik. Jak macie kogoś znajomego, który chce wziąć udział w tym konkursie, to oczywiście podajcie filmik dalej i zasubskrybujcie kanał, bo to jest warunek, żeby wziąć udział w konkursie i żeby być wziętym pod uwagę właśnie przy losowaniu, tak? Bo rozlosujemy to pierwsze miejsce i sprawdzimy później, to znaczy ja sprawdzę, czy ktoś jest, kto wygrał subskrybentem. Jeżeli tak, to oczywiście nagroda do niego powędruje. No słuchajcie, sam jestem ciekaw. Sam jestem ciekaw. Myślę, że minie tydzień czasu i będzie wiadomo, co się tutaj nam kręci w tym bananie. Czy to będzie kwiatuszek, czy liścior. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie. Cześć.